Siema, z tej strony Sołtys Lubelski. Dzisiaj taki odcinek, pokazywanie ogródka, pokazywanie, co mam posadzone, pokazywanie pól, przyczepki, jak ją wyremontowałem, więc trochę tego będzie. Nie bójcie się, film nie będzie krótki. Miejmy nadzieję, że chociaż te 5 minut, może do 6, a może nawet więcej. Ale nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Jak wiecie, z tamtej wypowiedzi, co wczoraj była, no nie, wiecie, lipiec jest, ale jak na lipiec jest bardzo zimno. Nie jest to zbyt ładna pogoda. O kurde. No i ten. Spokój! Tutaj mamy posadzone maliny. Oj, truskawki, przepraszam. Przejęzyczyłem się. Tutaj są truskawki. Tam do końca i tam dalej jest taka sałata zielona, o. Niedaleko tej firanki, tej. Tak, tutaj też jest skopane, będzie aż do tamtej brzozy. Tamta brzoza będzie wycinana i będzie aż do tej brzozy skopane i będą truskawki posadzone. Tak. Co mamy tutaj? Tutaj mamy białą porzeczkę. Tak, tutaj mamy białą porzeczkę. Tak samo jak i tutaj jest biała porzeczka. A tam to jest jakaś czarna czy czerwona chyba, ale jeszcze dokładnie nie dojrzała. Cicho bądź. No i ten. Tutaj mamy truskaweczki. Tak. Mamy truskaweczki tutaj. Bardzo dużo truskawek. Chociaż wiadomo, rok nie był dobry, bo susza, teraz bardzo ulewy. No ale co zrobić? To nie od nas zależy przecież. Tutaj mamy truskawki posadzone. Tutaj jest sałata. Tutaj jest sałata. Tutaj, jeżeli się nie mylę, to jest kapusta. Tutaj cebula, szczypior. Tutaj jest też kapusta, jeżeli się nie mylę. Zaraz tam pójdziemy. Kurde, jest mokro, ja wejdę, trochę mokro jest, ale już tu nagram dla was. O! Gołąbki, tak, takie rasowe. Tak, tutaj mamy właśnie pomidorki, ale niestety co roku jakaś zaraza jest. Będziemy chyba robić albo folię, albo szklarnię, bo pod chmurką nie opłaca się robić, bo już wujek mówił, że się rzut, znaczy brązowe się robią i tutaj na dworze się nie opłaca sadzić. Tak, tam dalej zbytnio już nie ma warzyw. Przechodzimy tutaj.
Tak. Tutaj jest bardzo dużo. Jakby było sucho, bym tam dalej wszedł, ale naprawdę na trawie jest mokro. Tutaj jest znowu żółta porzeczka. Tutaj słonecznik wyrósł. O, tutaj taki duży słonecznik w ogóle sam się zasiał. Tam dalej też. I tam dalej taki jeden. Tak. Ale to szybko się zasiał. Jeszcze tydzień temu nie było go tutaj. No, w sumie padają deszcz, to się szybko zasieje. Tutaj mamy śliweczki. Było 100 owoców. Nie żartuję. Było 100 owoców. I naprawdę połowa opadło, a nawet więcej, bo przeszedł grad 2 tygodnie temu, burza i powaliło wszystko. Tutaj, jeżeli się nie mylę, o, jabłko jest jedno. Tak, to jest jabłonka, bo to takie nowe sadzonki posadzone. Tak. Tutaj mamy warzywa. Tutaj mamy warzywa, tam marchewka. Tutaj jest, nawet nie wiem, co to jest, ale... Tutaj mamy truskawki. O, w tym o, takie duże. Tutaj co to jest? To jest malina? Chyba malina. Tutaj mamy winogronka. Tak. Mamy winogronkę, ale ten też jest dużo większy ode mnie, ten słonecznik. Naprawdę. Tutaj, co nie, mamy. To jest albo wiśnia, albo czereśnia. Bo wujek on mi mówił, ale sam nie wie, jakie to drzewko jest. Więc jak wiecie, jakie to jest drzewko, piszcie w komentarzach. Tutaj mamy kolejnego słonecznika. Tutaj też, tutaj też. Tutaj mamy dużo marchewki posadzonej, ale marchewka jest taka mała, że naprawdę nie ma co mówić. Tutaj same truskawki, maliny. Tak, maliny. Tam buraczki. Tam są buraczki. Tutaj czerwona porzeczka. Tutaj truskaweczki bardzo gęsto posadzone. Kolejny słonecznik i słonecznik. I bardzo gęsto truskawek posadzonych. I dyni ile. Oto wszystko są dynie do końca. Tak. Tutaj mamy czarne porzeczki. Tutaj też. I tutaj kolejny słonecznik. Tutaj, jeżeli się nie mylę, tutaj ogórki rosną też sporo. Ja akurat ogórki lubię, ale nie ma zbytnio. Ja tam widzę, trochę narosło. Tutaj jest, o, przybliżę. Albo tam o dalej taki większy, już nie będę tam wchodził, bo bardzo mokro jest, wiecie. Padał całą noc deszcz. Tutaj to też jest jakieś drzewko. Wujek też właśnie on się myli z tamtym i z tym. To jest chyba też wiśnia albo czereśnia, ale piszcie w komentarzach. Wiem, że to na pewno jest czereśnia. Aczkolwiek tak mi się wydaje.
Ale pewności nie mam. Tutaj jest jeszcze chyba malinka. I tam czarna porzeczka jest to. Tutaj o. Tutaj też chyba jest słonecznik, tam jest słonecznik. Co to jest? Kukurydza się tutaj zasiała? Skąd ona tutaj się zasiała? Chyba że wujek posadził. Patrzcie. Co tym sądzicie? To jest kukurydza. Ja cię pierniczę. Kukurydzę ten. No, tutaj furmanka. Tak, furmanka. Bardzo się dobrze na nim wheelie robi. Tak zwana jazda na tylnym kole. No, akurat ma dobre wybicie, dobrze się na nim jeździ. Ale to już może na innym odcinku pokażę. Dobra, zaraz przejdziemy i pokażę wam, jak wyremontowałem przyczepkę. Dobra, już jestem w stodole. Przyczepka może nie w najlepszym stanie, tak? Ale tutaj deski położyłem. To było rok temu, więc się nie dziwcie, że takie zakurzone są. Bo stała cały rok w stodole, no to wiecie, niewyciągana. Dopiero w wakacje teraz wyciągnęliśmy. O tam w kącie stała. Tak, ale najlepsze co to jest, pewnie zwróciliście uwagę. Rejestracja. Przyklejona pomarańczową taśmą. No, to też ja to zrobiłem właśnie. Więc no takie, chociaż jest zarejestrowana. No. Tak, tutaj jeszcze by się przydało ją odmalować, ale to już wszystko w swoim czasie, bo na razie to nie ma jak. Tutaj by się odmalowało i tutaj te boczne te opony, ale to jest, opony są 100 mil, jakby ktoś nie wiedział. Tak, to są takie ładne. Tutaj kosiarka. Taka przyczepka. O, to jeszcze stara może. 40-letnia przyczepka. Wiem, że bardzo stara, bo to jeszcze po moich dziadkach takich, nawet pradziadkach, ciotkach starych, ale na pewno jest stara. Tak. Zaraz przejdziemy do króliczka. Tak. Pewnie pamiętacie może odcinek z Sonią, więc już przechodzę do naszego króliczka. Co? Co, Soniu? Co? No co, maleńka? Co? Ja ci dam zaraz jeść. Pójdę do wujka, spytam się, czy ten... I ci dam już jeść. Nie bój się, nie bój. Co? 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 Co, Soniu? Już idę.
Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Już tam patrzę na nagrywarce, że już mam 9 minut 20. Może 10 minut będzie, nie wiem dokładnie ile tam ten. Ale macie dłuższy filmik, chcieliście dłuższy filmik. No w sumie krótki się nie chce oglądać. Ale nagrywałem, bo nie było też zbytnio o czym nagrywać. A teraz już trochę i ogród powschodził. Trochę ten. To jeszcze tam pokażę wam pola i zakończymy filmik. Więc ja już się z wami żegnam. Jeżeli się filmik spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, żebyś był na bieżąco. A ja was zapraszam. Myślę, że będzie we wtorek też nowy odcinek. Nie wiem do końca, nie obiecuję nic, ale przewiduję. Więc do zobaczenia i w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!